Witam, witam, zapraszam na mój kanał. Udostępniajcie kanał, subujcie, idźcie do przodu, łapki w górę, komentarz miły tego typu. Witam, witam wszystkich tego typu widzowie. I jak coś się zrobił, widzowie tego typu. W takim sensie, że obejrzeliście mój stream, który właśnie pokazałem wam, że pracuję, że nie pierdolę głupot, jak się mówi, widzowie tego typu. Właśnie, widzowie, udowodniłem wam, widzowie tego typu. Widzicie, widzowie, znowu jestem, widzowie, górą, wy też. Widzicie, widzowie, tyle razy tłumaczyłem wam, widzowie, przestańcie ich słuchać, przestańcie w ogóle od tego zacząć ich yy, gadania, ich takie pierdolenia. Dokładnie macie dowód, widzowie, tego typu. Właśnie, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu, właśnie. Widzicie, widzowie? Łyso wam się teraz zrobiło, że nagle wleciał wam stream. Rano, jak jechałem do pracy, później ee, filmik z tym, z pracy. Widzicie, widzowie? Nie jestem skurwysynem, jak to wy tu mówicie. Udowodniłem wam. Łyso teraz na pewno wam jest, widzowie, że udowodniłem wam. Ja wiem, że zaraz na donata będą wysywać, o bo coś, o bo coś, to, to. Jakby za, zabrakło im powietrza w gębie. Widzowie, nie, nie, żarty żartem, ale mówię to szczerze otwarcie, widzowie. Widzicie, widzowie, tak mówiłem, widzowie. Każdy pracuje. Bo mnie też e, pracuje, widzowie. I robi wywiady. Każdy człowiek normalny pracuje, widzowie. Tego typu, a nie tak niektórzy mówią, a bo Tiger ma w chuj pieniędzy, tego robi streamy, e, zarabia kokosy, po chuj ma pracować. To jest właśnie wasze, widzowie, głupie podejście e, życiowe tego typu. Każdy pracuje. To nie jest osoba, osoby, które mają chuj pieniędzy. Pieniądz się skończy z czasem. Możecie do momentu fajnie życia w maśle, ale z czasem później się kurwa pieniądze kończą. Widzicie, widzowie, i tak wam udowodniłem, widzowie, to co trzeba było, to udowodniłem. Widzicie, łyso wam teraz. Teraz cholernie fuj wam łyso się zrobiło. Widzicie? Warto słuchać dookoła. Widzowie, a widzicie.
Nie dość, że wczoraj pokazałem wam górą, to jeszcze z tą pracą. No i, no i co widzowie? Nieładnie, nieładnie, wstydźcie się tego typu. Swojej głupoty, mądrości tego typu. Ale co, co mam mówić? Macie dokładny kurwa dowód tego typu. A i widzicie, łyso wam się zrobiło. Tak gadaliście, a ja was kurwa pokazałem, że mam jaja tego typu. Łyso wam się zrobiło. A no widzicie, no widzowie, powiem wam tak szczerze i otwarcie. Ja tego czekałem, kiedy wy obudzicie się, kurwa. Mimo to, że miałem urlop, to nie miałem możliwości, widzowie, yy, pokazać wam tego. Jestem po urlopie i zapierdalam tego typu, a nie yy, ci, co się tak kurwa, yy, tak mówię, tak się kurwa mądrują, to tak mówię na streamie ja yy, w trakcie pracy. Więcej się mądrują niż coś robią. Czyli tak mówię, widzowie wstydzą się tego, że siedzą w domu i piedzą stołem. Widzowie. A ja mam rodzinę, mam córkę, mam żonę. Głową rodziny zawsze spada yy, na męża. Czy na męża, czy na faceta tego typu. To, co było kiedyś, to było kiedyś, widzowie. To już tłumaczyłem wam nieraz, nie dwa i jeszcze wspominałem wam wczoraj. Widzicie? Teraz wam się totalnie łyso zrobiło. Widzicie? No ja podniosłem się dalej, jeszcze wyżej niż myśleliście, widzowie. Nie mam do was pretensji ani żalu, tylko wam udowodniłem, że faktycznie, co wy, ale dostajecie informacje, nie jest to w ogóle związane, widzicie? No właśnie, to co tyle razy tłumaczyłem wam, widzowie. Myślcie, kurwa, a nie słuchacie idiotów dookoła, a was tak w chuja robią, a wy się w chuja gra, dacie z każdej strony, to zobaczcie. Żal mi was, widzowie, jest, że dajecie się y, w chuja grać, widzowie. Dajecie się w tak w chuja grać, dajecie się ile wlezie. Wiecie dlaczego tak plotkują, tak, tak gadają? Po prostu im się nie chce z tobą ruszyć do roboty, zamiast pracować, tylko wolą na kimś żerować tego typu. I to kurwa jest, widzowie.
Taka jest prawda, no widzowie. Nad kimś chcą żerować i żerują. Zamiast iść, kurwa, zapierdalać, do roboty znaleźć. Praca jest w chuj. Mimo to, że jest COVID. Ale jest. A to, że ja nie mam grupy, się mówi trudno. Jest w trakcie yy, to, żebym dostał przedłużenie tego. Ale coś wam powiem, widzowie. Czy z grupą, czy bez, bez różnicy. Każdą pracę się zdobędzie. Tylko jak macie grupę, to inaczej na was patrzą. Bo w grupie macie napisane w dokumentach, że zakaz czegoś tam macie inne rzeczy i to mu przestrzegają. A osoba, która nie ma grupy, czyli jest zdolna fizycznie ze wszystkiego. I tutaj są właśnie dwa światy, widzowie. Tu są dwa światy, które dzielą te dwa światy, widzowie. Mówię to, widzowie, poważnie. Ja tak mówiłem na streamie pracy, ja się niczego nie wstydzę. A szczególnie pracy. Bo wy się wstydzicie, widzowie. Wolicie e, słuchać, wmawiać mi, że to jest prawda, a tu się okazało i tu się okazało, widzowie, że tu tkwi coś. To, co wy, ala, dostajecie jakieś informacje, są kurwa gówno warte. Mówię to poważnie, widzowie. Dajecie się tak kurwa kręcić, widzowie, że poezja. Ja też jak byłem młodszy, głupi, też się dałem wkręcać, ale chuj, teraz idę do przodu. Widzicie? I tak was dupy bolą. Bo wy, a bo tego nie pracuję, tego, bo nie pokazuję pracy. Kurwa. To za co ja mam kurwa wam pokazywać, jak wy kurwa nic w tym kierunku. Daj, daj, daj kurwa. A od ciebie chuja. I to jest u was wielki problem, widzowie. I to jest taki chuj problem, który naprawdę was... Wy tego nie widzicie, ale kto inny yy, stoi koło was, czy patrzy, to właśnie macie problemy, macie kompleksy niektórzy.
I z tym się nie możecie, widzowie, z tym się pogodzić, że kompleksy macie i to niektórzy mają takie kompleksy, że to jest mała poezja, widzowie. Mała poezja. I tu mówię szczerze, otwarcie, widzowie, tego typu. I widzicie, macie dowód. Łyso wam teraz. Trzymajcie się, widzowie, subujcie, udostępniajcie. I teraz wam pokazałem. Udowodniłem wam. Łyso wam. Na pewno.